Zofia Zborowska zrobiła to własnej matce. Chciała, by posikali się na widok zmęczonej starszej pani. Zofia Zborowska regularnie rozśmiesza swoich fanów w mediach społecznościowych. Chętnie też wykorzystuje swoje internetowe zasięgi do pomagania potrzebującym. Ostatnio aktorka chciała połączyć jedno i drugie. Opublikowała w sieci zdjęcia swojej mamy i była przekonana, że jej fani posikają się ze śmiechu. Niestety widok wykończonej Marii Winiarskiej nie rozbawił wszystkich. Zofia Zborowska i Andrzej Wrona uchodzą za jedną z najlepiej dobranych par w polskim showbiznesie. Aktorka i siatkarz regularnie dzielą się z fanami w mediach społecznościowych swoim szczęściem. Chętnie publikują wspólne zdjęcia i relacje. Widać, że świetnie się czują w swoim towarzystwie. Łączy ich podobne poczucie humoru, a miłość dodaje im skrzydeł. Zofia Zborowska i Andrzej Wrona w ubiegłym roku po raz pierwszy zostali rodzicami. Aktorka poinformowała w mediach społecznościowych, że ich córka przyszła na świat pod koniec lipca. Pierwsze zdjęcie z noworodkiem opublikowała na Instagramie tydzień po porodzie. Zofia Zborowska pomimo zmęczenia i masy obowiązków związanych z opieką nad dzieckiem nie zapomina o swoich fanach. Na jej profilu na Instagramie regularnie pojawiają się nowe zdjęcia i relacje. Aktorka w zabawny sposób relacjonuje swoją rzeczywistość, często bawiąc przy tym internautów do łez. Zborowska regularnie angażuje się także w działalność charytatywną i namawia do tego także swoich fanów. Ostatnio w dość nietypowy sposób zachęciła swoich obserwatorów do wsparcia jednej z internetowych zbiórek. Aktorka obiecała, że jeśli zbiórka pieniędzy na leczenie dziewczynki chorej na SMA przekroczy pewien pułap, to opublikuje w sieci zdjęcie swojej mamy, które miało pozostać tylko w prywatnym albumie. Zapewniła, że zdjęcie jest tak śmieszne, że jej fani posikają się ze śmiechu. Sorry mamo, ale sprawa jest słuszna, a ty sama się podkładasz, powiedziała Zborowska jeszcze przed opublikowaniem zdjęć Marii Winiarskiej. Aktorka dotrzymała słowa i kiedy zbiórka internetowa przekroczyła kwotę 7 milionów, opublikowała w sieci kompromitujące zdjęcia swojej mamy. Widzimy na nich, jak Maria Winiarska wykończona natłokiem codziennych obowiązków zasnęła na siedząco na trybunach podczas meczu. Przed wami obiecane zdjęcie, królowa rozrywki, wierna kibicka, ale przede wszystkim umęczona babcia, która potrafi zasnąć dosłownie w szydzie. Nawet speaker ani klub kibica nie dał rady jej dobudzić. Maria Winiarska jeszcze tylko miesiąc. No ciut więcej napisała Zofia Zborowska pod zdjęciami.
Dodała także informację na temat stanu zdrowia swojej mamy. Mama jest zmęczona. Cukier i tarczycę ma oka. Fani Zofii Zborowskiej doskonale znają jej poczucie humoru i dystans do siebie i świata, którego nie brakuje także jej mamie. Pomimo tego pod zdjęciami, które aktorka opublikowała w sieci, zaroiło się od krytycznych komentarzy. Część internautów nie widzi w zdjęciach zmęczonej Marii Winiarskiej nic śmiesznego. Dobrze, że nie jesteś moją córką, bo za te zdjęcia bym ci nogi z depy powyrywała. Sama jestem babcią i wiem, jak czasami człowiek jest zmęczony i zasypia nawet na stojąco. Przykry widok. Babcia nie daje już rady i ma prawo być zmęczona. Biedna kobieta. To zdjęcie nie jest ani kompromitujące, ani śmieszne. Dla mnie po prostu smutne. Tak wygląda ten świat. Kobiety wyciska się jak cytryny, do ostatnich ich chwil na tym pięknym świecie. Kropka. A potem na przykład rak. Na Boga. Skąd on się wziął? Straszne i dodatkowo smutne, że tak wiele kobiet tego nie widzi. Czytamy pod zdjęciami. Internauci wyrazili też zaniepokojenie stanem zdrowia aktorki. Zastanawiają się, jaka może być przyczyna jej przemęczenia i potrzeby snu w tak nietypowej sytuacji. A może coś się dzieje? To są objawy wielu chorób. Może coś z tarczycą, cukrem. A mnie trochę martwi pani babcia. Ze zdrówkiem wszystko ok. Jakieś badania może? Poziom cukru. Lepiej dmuchać na zimne. Czytamy w komentarzach. Zofia Zborowska zapewniła, że jej mama regularnie się bada. Nie ma drugiej osoby, która tak regularnie sprawdza stan swojego zdrowia, napisała. Zofia Zborowska ma problemy z córką i prosi o pomoc. Ja tego nie dźwignę. Cudzysłów. Córka Andrzeja Wrony i Zofii Zborowskiej pierwszy raz była na meczu taty. Mamy zdjęcia. Zofia Zborowska o hardcorowym połogu. W końcu zrozumiałam, o co chodzi w tej całej ochronie krocza.